Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco na moim kanale Zwierciadło Duszy i dzisiaj chciałabym zaprosić wszystkie lwy do wysłuchania czytania październikowego. Moi drodzy, zanim jednak przejdę do omówienia kart, chciałabym krótko odpowiedzieć na najczęściej zadawane przez Was pytania, które tyczy się czytań indywidualnych. Wszystkie informacje są zawarte w opisie pod filmikiem. Również jest tam podany mój adres mailowy, można wysłać do mnie wiadomość, na pewno odpowiem. Robię takie czytania w formie filmiku, wideo, czatu, rozmowy telefonicznej bądź spotkania osobistego. Jeżeli mieszkacie na terenie Irlandii, blisko Dublina, zapraszam do mnie jak najbardziej. Dobrze, moi drodzy, teraz przejdę do omówienia kart, zacznę od związków, przejdę do singli, a następnie skończę na sprawach zawodowych. Jeśli chodzi o związki, tutaj widzę, że jest tutaj jedno z Was może mieć problem tutaj z depresją, z jakimiś innymi takimi smutnymi jakby doświadczeniami w Waszym życiu, może z samotnością. Niektórzy mogą mieć problem z nałogiem, może to chodzić o alkohol, ale nie tylko, może być to jakiekolwiek inne uzależnienie. Jednak to jest taka, jakby najczęściej pokazuje ta karta problem alkoholowy ze względu, że to są kielichy. Dobrze, moi drodzy, zobaczymy, jaki to jest problem. Problem może być tak, że część z Was się rozchodzi. Karta sądu mówi o tym, że może być, ktoś dostał list z pozwem rozwodowym, ktoś może być już w trakcie rozwodu po jakiejś już rozprawie, bądź po prostu podjęliście decyzję, jedno z Was podjęło decyzję, że tutaj nie ma co na siłę tutaj dalej czegoś ciągnąć. Dwójka pentakli również tutaj mówi nam o tym, że tutaj był dylemat. Naprawdę tutaj jakby ktoś komuś dawał jakąś szansę i ta szansa nie została wykorzystana. I teraz jest płacz, jest rozpacz, jest smutek, poczucie osamotnienia, depresji, może być topienie smutków w alkoholu. Natomiast jeśli tutaj chodzi o najbliższą przyszłość, dziewiątka pentakli, tutaj będziecie, jedno z Was będzie się realizowało, spełniało swoje marzenie. I teraz pytanie, czy to nastąpiło po, bo to jest najbliższa przyszłość, po rozstaniu, po decyzji, że ktoś się z kimś rozchodzi, może w końcu zacząć rozwijać skrzydła, czy po prostu tutaj będziecie się, jedno z Was będzie się rozwijało w najbliższej przyszłości, jak będziecie jeszcze razem. Ja czytam tutaj wszystkie informacje, jakie mogę wyczytać, to są czytania ogólne, które są naprawdę dla mnie bardzo trudne, bo ciężko jest postawić karty tysiącom osobom, tak, czy tam milionom. Dobrze, moi drodzy, więc ja bardziej tą kartę widzę, że tutaj ktoś zacznie się rozwijać po rozstaniu, po podjęciu decyzji rozstania. Umiarkowanie, umiarkowanie karta równowagi. Waszym zadaniem jest dojście do balansu, do równowagi. Być może tutaj ten związek był dla Was burzliwy, był dla Was toksyczny. Tutaj nie mogliście się rozwijać, nie mogliście tutaj jakby Nie mogliście się czuć swobodnie i teraz poprzez to rozstanie tutaj jedno z Was dojdzie do balansu, do równowagi. To jest wyzwanie, karta wyzwania na ten miesiąc, tak? Czyli lekcja. Karta głupca mówi o tym, że rozpoczęcie czegoś nowego, nowego etapu w Waszym życiu, w możliwościach, to co przychodzi z zewnątrz, dziewiątka mieczy, możecie mieć wyrzuty sumienia, że ten partner bądź partnerka popada w samotność, w jakieś lęki, w depresję, być może w alkohol. Może czujecie się w jakiś sposób winni, macie poczucie winy, że doprowadziliście do tego, ale skoro nie było tutaj jakby szans, były tutaj dylematy, widzę, że to była decyzja podjęta świadomie, to nie było coś, co było jakby z dnia na dzień, tak? Powstało, a rozstajemy się tutaj, nie czuję tutaj, żebym mógł, mogła się dalej rozwijać, czy być przy tobie na dobre i na złe do końca życia i tak dalej. Także mówię, tutaj możecie mieć to poczucie winy w tym październiku, tak? Że będziecie widzieli, że ta osoba trochę upada, ale nie możecie jakby na siłę pchać kogoś do góry i do przodu, jeżeli ktoś nie chciał się zmienić. Jeżeli dawaliście do zrozumienia, żebyście chcieli coś zmienić, jeżeli nie było pracy i odzewu z tej drugiej strony, no to ja nie jestem ogólnie przeciwko temu, żeby być w toksycznych związkach. Lepiej po prostu jest to zakończyć i znaleźć coś nowego. Tutaj macie kartę głupca w możliwościach, macie balans, to jest waszą lekcją, musicie wyjść również, dojść do, do równowagi. Dziesiątka kielichów mówi o tym, że straciliście trochę nadzieję na tą rodzinę, być może planowaliście ślub albo dopiero jesteście świeżo po ślubie, być może jesteście narzeczeństwem. Straciliście nadzieję tutaj na taką szczęśliwą rodzinę, tak? Być może macie dzieci, może jesteście kilka lat po ślubie, tak? To już naprawdę wszystkie informacje, jakie mogę wyczytać, czytam, bo tutaj ktoś może poczuć się pominięty. Jest tu również na tej karcie dziecko kilkuletnie, tak? Niekoniecznie musicie być w związku małżeńskim mając dziecko, ale tutaj chodzi o to, że jakby straciliście ten obraz takiej szczęśliwej, pełnej rodziny. Trójka pentakli. Tutaj może chodzić również o jakieś sprawy majątkowe, nie tylko. Możecie nie być małżeństwem, ale możecie mieć jakieś wspólne kredyty, chociaż nie wiem, jak to w Polsce wygląda. Czy kiedy nie jesteście w związku małżeńskim oficjalnie, możecie wziąć wspólnie kredyt, czy nie, wiem, że to w różnych krajach różnie wygląda. Tutaj na pewno będzie chodziło o jakieś pieniądze, może macie wspólnie, kupiliście samochód, może nie wiem, coś innego drogiego. Tutaj na pewno będzie chodziło tutaj o, o, o pieniądze, o, o kwestię pieniężną, tak? Królowa Pentakli mówi również o tym, że wy się chcecie uziemić, chcecie tej stabilizacji, widocznie ten partner bądź partnerka tej stabilizacji wam nie dawała. Idziecie za głosem rozsądku. Wiecie, że to ciągnęło was w dół, to nie było dla was, trzeba e, zacząć coś nowego. Jeśli chodzi o kartę rady, to tutaj jest odcięcie gwałtowne i mocne, natomiast Ja tutaj widzę, że to jakby szło etapami, ten proces już trwał wcześniej, ale mogło, mogło to wyglądać tak, że ktoś tutaj Was jakby trochę przekonał, dobra, spróbujemy, bądźmy razem, jesteśmy razem tak długo i, i tak dalej. I tu po prostu być może ta osoba myślała, że znowu będzie tak, że przekabaci tą drugą osobę i dobra, dobra, pogodzimy się, za chwilę będzie dobrze. A tu było ciach, bum, koniec. Król Pentakli również mówi o tym, że ten partner bądź partnerka nie nadawał się do tego, żeby zapuścić korzenie, żeby stworzyć dom i rodzinę, jakby głowa ojca, głowa, głowa rodziny, oj, tak, ojciec, tak, i mąż przykładny, ktoś, kto, na kim można polegać. Widzicie, bo właśnie tutaj chodzi o to, że tutaj nie mogliście polegać na tym partnerze bądź partnerce. O to w tym tutaj chodzi. Tutaj ktoś był takim może wolnym duchem, a tutaj wy chcecie się uziemić, to widać, wy chcecie zapuścić korzenie, chcecie stworzyć prawdziwą, pełną rodzinę. Księżyc mówi o tym, że jeszcze są jakieś rzeczy nieukryte, coś jeszcze tutaj wyjdzie, wyjdzie na jaw w tym miesiącu. Dobrze, moi drodzy, takie było czytanie, jeśli chodzi o związki. Przejdźmy sobie do singli. Jeśli chodzi o singli, piątka kielichów może mówić o tym, że macie taki spadek energii, spadek nastroju, humoru, możecie popadać w taką lekką depresję, możecie odczucia, odczuwać brak partnera bądź partnerki, samotność Wam doskwiera. Z tego co wiem, to lwy są takie bardziej, są bardzo ogólnie społeczne, bardzo lubią towarzystwo i źle się czują bez partnera bądź partnerki. Lubią to, kiedy ktoś jest wokół nich, więc tutaj może Wam to przeszkadzać. Nie radziłabym tutaj wchodzić w jakieś nałogi niepotrzebne, tak, typu alkohol i tak dalej. Karta sądu może mówić o tym, że jesteście po rozstaniu, że tutaj teraz czeka Was sprawy rozwodowe, bądź jeżeli nie chodzi o sprawy rozwodowe, to może chodzić o rachunek sumienia, że chcecie podsumować całe swoje życie i co tutaj trzeba naprawić, co poszło nie tak. Tutaj musicie jakby spojrzeć głębiej, mieć większy wgląd we własne myśli i emocje. Dwójka pentakli mówi również o tym, że długo już mieliście jakieś dylematy w swojej głowie, że wiedzieliście, że coś tutaj trzeba poukładać, coś trzeba zmienić w waszym życiu. Być może to, że lwy też są takie dosyć um, często takim też takim lekkim duchem i zmieniają szybko decyzje gwałtownie, nie przywiązują się, um, nie jest to element ziemi. I tutaj właśnie widzę, że macie dużo elementu um, Ziemi, w sensie tutaj Królowa Pentakli mówi o tym, że brakuje Wam tego uziemienia, Wy będziecie chcieli się uziemić, będziecie chcieli stworzyć prawdziwą rodzinę, pełną, mieć dzieci, mieć męża, o tym marzycie. I Królowa Pentakli mówi o tym, że będziecie kierowali się taką właśnie tym ziemskim elementem, że trochę ten element ognia odejdzie w bok i tutaj będzie przeważała ta ziemia, rozsądek. Będziecie chcieli też jakby te swoje emocje ostudzić, zbalansować, bo to mi się łączy również tutaj z umiarkowaniem. Waszym wyzwaniem jest właśnie dojść, dojście do waszego balansu duszy i ciała, czyli emocje i w ogóle w, na każdym poziomie, mentalnym, emocjonalnym, fizycznym, musicie dojść do balansu, tak? Dziewiątka Pentakli mówi Wam o tym, że jest to możliwe, że będziecie się realizować, będziecie spełniać swoje marzenia. Być może dlatego, że Wy wiecie, gdzie jest problem. To tutaj już wcześniej był ten dylemat, to już jakby jest w procesie, to uzdrawienie, uzdrowienie duchowe. Wy wiecie, czego potrzebujecie. Głupiec, coś przyjdzie do Was nowego, kiedy zrozumiecie, co tutaj trzeba zrobić, tak? Kiedy zaczniecie się znowu realizować. Dziewiątka mieczy mówi o tym jednak, żeby nie przyszły do Was, żebyście uważali, żeby nie przyszły do Was te lęki i strachy mm, po prostu z przeszłości, żeby to Was nie dobiło, żeby ta depresja, żeby to nie było tylko krótkotrwałe, taka, taka odskocznia, a za chwilę wrócicie do piątki kielichów, czyli do tego osamotnienia i poczucia beznadziejności. Dziewiątka mieczy mówi na to, żeby na to uważać, tak? Głupiec, coś, tak jak mówię, coś przychodzi do Was nowego, świeżego. Karta balansu, musicie się zbalansować, to jest dla Was najważniejsze w tym miesiącu, październiku. Dziesiątka kielichów, tak jak mówiłam, chęć stworzenia prawdziwej rodziny. Trójka pentakli również mówi o, o wszelkiego rodzaju umowach, o zatwierdzeniu, czyli może mówić o kontraktach typu ślub. Rycerz mieczy mówi o tym, że trzeba się oderwać od tego, co tutaj było w przeszłości. Wy wiecie, co macie robić, ale gdzieś tam ta energia tutaj Was ściąga z powrotem w dół. Król Pentakli również mówi o tym, że Wy chcecie, żeby stworzyć taki prawdziwy dom, zapuścić korzenie, tak jak tutaj Królowa Pentakli i tutaj w dziesiątce kielichów, tak? Chcecie tutaj mieć partnera, na kim będziecie mogli polegać, takiego dojrzałego, rozsądnego. Tego oczekujecie. Karta Księżyca mówi o tym, że coś jeszcze jest ukryte, niepowiedziane. Naprawdę musicie zrobić taki wgląd w siebie bardzo dokładny. Zrobić taki rachunek sumienia. Co musicie zmienić w sobie. Dobrze, moi drodzy, taki był przekaz na, dla singli na październik. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Piątka kielichów, coś tutaj idzie nie tak. Coś, ktoś tutaj się nie czuje jakby... Mm, nie czuje się dobrze w tym miejscu pracy, być może nie ma tej pracy, nie może się rozwijać, czuje, czuje, że ktoś tutaj zastygł w miejscu. I tutaj jakby Jest brak, brak energii nawet, na moty- brak motywacji i energii na to, żeby się rozwijać. Wy tutaj idziecie w dół, albo jest ktoś, jakaś atmosfera w pracy, albo ktoś w pracy, ktoś ściąga Was w dół. Może również być, że tutaj chodzi o kartę sądu, że ktoś ma jakąś rozprawę, jeśli chodzi o związaną z pracą, bądź um, ktoś Was podsumował, ktoś, kto jest wyżej nad Wami. No, lwy mają największy problem z krytyką, nie lubią krytyki nawet najmniejszej, więc nawet najmniejsza krytyka mogła dotknąć i bardzo zranić lwa. A również dwójka pentakli mówi, że tutaj ktoś dostał jakąś albo inną ofertę, chociaż wątpię w to. Tutaj mogło chodzić o to, że jakieś upomnienie um, albo na przykład rezygnacja z pracy. Albo na przykład albo to wy zrezygnujecie z tej pracy, albo zostaniecie zwolnieni, bo tutaj jest jakiś prawny problem. Coś tutaj mm, może było przeoczone, może to nie było celowo zrobione, ale jakby konsekwentne prawde, konsekwent, konsekwencje, przepraszam, prawne tutaj jakby są w ruchu i do tego jeszcze mm, wyleciało mi teraz z głowy, przepraszam, mm, może mi się przypomni. Tutaj chodzi o te konsekwencje prawne, tak? Chodzi o właśnie biurokracja, czyli nie wiem, jakieś pominięcie jakiegoś terminu, brak podpisu gdzieś, utracony kontrakt przez jakąś nieuwagę, nie wiem, ktoś zapomniał gdzieś tam zadzwonić, wykonać telefon, klient uciekł, no coko-, cokolwiek może być związanego z tym, że wiąże się z jakąś papierkową, prawną, um, jakimiś prawnymi sprawami. Natomiast macie tu dziewiątkę pentakli, czyli jest szansa na to, że zaczniecie się rozwijać dalej, albo dostaniecie nową pracę, być może po prostu tutaj jakby już ten czas dobiegł końca w piątce kielichów. Umiarkowanie musicie dojść do balansu, tylko ja nie wiem, czy wy tutaj właśnie w tej pracy ten balans znajdziecie. Wydaje mi się, że to chodzi o coś innego. Umiarkowanie, musicie to, to odnaleźć. Królowa Pentakli mówi o tym, że wy chcecie tutaj jakiejś mocnej, takiej stabilnej pracy. Może ta praca była niestabilna. Może ona jest tylko na jakieś odnawianie kon-, kontraktów. I może o, dlatego tutaj chodzi o jakieś sprawy prawne, jakieś umowy. Może po prostu kontrakt wygasł i po prostu nowy się pojawi, na przykład nie teraz. Może być to umowa zlecenie, coś w tym stylu. Wy chcecie się tutaj ustabilizować. O to Wam chodzi i na mało tego, nie tyle, że ustabilizować, Wy chcecie bardzo dobrze zarabiać. Tutaj co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Dziesiątka kielichów również tutaj może chodzić o to, że macie rodzinę i chcecie tą rodzinę zapewnić jakby bezpieczeństwo tej rodzinie. I tutaj jakby ta praca albo nie przynosi Wam rezultatów finansowych, albo po prostu nie przynosi Wam um, takiej Jakby nie, nie, nie możecie się czuć docenieni, a lwy lubią, lubią komplementy, lubią jak się ich chwali. Może też o to chodzi, że ta praca jest taka, no mówię, mało rozwojowa, nie przynosi jakichś też tam finansów. Trójka Pentakli również mówi o tym, że Wy chcecie stabilizacji, chcecie dobrze zarabiać, chcecie mieć pozycję, chcecie się czuć, że jesteście potrzebni, że możecie robić coś ważniejszego, a nie jakąś tam byle jaką pracę. Rycerz Mieczy również nam mówi tutaj o czym, o czym mówi? O tym, że być może to Wy będziecie chcieli zrezygnować z tej pracy, odciąć się gwałtownie, rzucić tą pracę, tak? Albo tutaj będzie na przykład jakaś obrona na jakieś argumenty wasze również. I to jeżeli Wy zrobicie, to zrobicie raz ciach, czyli to będzie poważne, tak? Czyli ym, zrobicie to szybko i tak jakby nie będzie, trudno będzie te argumenty jakby, jakby odpowiedzieć na te argumenty, tak? Król Pentakli mówi również o tym, Wy chcecie tej stabilizacji, ale coś tu jeszcze nie zostało powiedziane do końca, moi drodzy. Jest coś tutaj jeszcze ukryte w księżycu. A tyle jeśli chodzi o lwy, moi drodzy, jeśli chodzi o czytanie październikowe. Zapraszam Was, wkrótce pojawią się czytania na listopad. Dziękuję Wam za wysłuchanie i pozdrawiam Was serdecznie.